Nad Jeziorem Tarnobrzeskim odbyła się konferencja naukowa pod tytułem Wyrzuć to z siebie. W tym roku poruszono istotne wątki dotyczące zdrowia, walki z chorobami oraz tematy hejtu i depresji. Swoją wiedzą i doświadczeniami podzielili się specjaliści z wielu dziedzin oraz przedstawiciele młodego pokolenia. Głównym organizatorem konferencji była Fundacja Artystyczna Gamon, a spotkanie nad akwenem zainaugurowało szóstą edycję Nadwiślańskiego Fashion Week. Konferencja miała niezwykłą oprawę. O sprawach ważnych i trudnych rozmawiano na plaży, a otoczenie natury miało wprowadzić spokój i rozluźnić uczestników konferencji.
Moda na zdrowie, druga edycja konferencji Wyrzuć to z siebie. W tym roku Nadwiślański zaczynamy w Tarnobrzegu, nad jeziorem. Chcemy porozmawiać o ważnych sprawach, o zdrowiu, bo ono jest najważniejsze. Rozmawiamy z punktu pacjenta, z punktu osoby, która choruje, ale też cała rodzina, czyli o głowie, o emocjach, o potrzebach, ale też rozmawiamy o rzeczach ważnych, takim jakim jest hejt, takim jak jest zdrowie psychiczne młodzieży, bo wiemy, że warto o tym rozmawiać. Nie są to łatwe tematy, to są tematy tabu zazwyczaj, a my mówimy o nich na plaży, siedząc. Warto wyrzucić te wszystkie emocje z siebie i po prostu porozmawiać.
Całość konferencji podzielono na dwa bloki tematyczne. Celem było nie tylko poruszenie ważnych tematów, ale także pokazanie, że warto się otworzyć i skorzystać z pomocy fachowców. O czym mówiono nad Jeziorem Tarnobrzeskim?
O profilaktyce onkologicznej, o tym, jak, jak się badać. Przede wszystkim są też stoiska Amazonek sandomierskich i tarnobrzeskich. Rozmawiamy też o naszej głowie, że najpierw musimy sobie poukładać w niej, a żeby później przejść przez tą całą podróż, podróż, która nazywa się leczenie.
Ludzie o chorobie nie chcą wiedzieć, a my, będąc na takich profilaktykach, uświadamiamy, że bardzo ważna jest profilaktyka, bardzo ważna jest taka czujność onkologiczna. Uczymy samobadania piersi na fantomie i e, przypominamy o tych badaniach. I e, ludzie widzą, że my możemy, więc dajemy taką nadzieję, że e, my wyzdrowialiśmy, prawda? To oni też mogą. E, mamy w klubie telefon zaufania i do nas dzwonią ludzie.
Na stoiskach można było między innymi porozmawiać z paniami ze Stowarzyszenia Amazonek z Sandomierza oraz Tarnobrzega. Było również stoisko Narodowego Funduszu Zdrowia, a swoją ofertę zaprezentowała Fundacja Szeptus. Na stoiskach motywem przewodnim była przede wszystkim profilaktyka.
Mamy osoby, prelegentów, którzy przyjechali dzisiaj, żeby powiedzieć na przykład, jakie mamy możliwości w leczeniu, ale też opowiedzieć o tym, żeby młodzież wypowiedziała się na temat hejtu, na temat profilaktyki, na przykład jeżeli choruje mama, to gdzie ja dostanę pomoc. Więc to wszystko ze sobą się łączy.
O czym będę mówić? Będę mówić o hejcie, o tym, jak pomagać młodym osobom, który, którzy Walczą z swoimi lękami, swoją walką taką wewnętrzną, która jest wśród nas i wśród młodzieży. Oczywiście, że warto rozmawiać i za każdym razem powtarzam, że to nie jest problem, który warto omijać. To jest problem, z którym warto walczyć i pokazywać, że da się przezwyciężać swoje lęki, swoje depresje i wszystkie swoje przeciwności.
Konferencja pokazała, że problem osoby chorej to automatycznie problem całej rodziny oraz jej otoczenia. Prelegenci podzielili się praktyczną wiedzą dotyczącą na przykład opieki nad osobami chorymi, ale sporo było także o tym, jak rozmawiać i komunikować się z pacjentami oraz osobami, które padły ofiarą hejtu.
Jak rozmawiać? Czasem wystarczy być. Być, powiedzieć o sobie, jak ja to przechodziłam. My, Amazonki, to y, idziemy na badania i tego uczymy. Natomiast ludzie boją się i mówią, spotykam się z takimi przypadkami, że nie pójdę, bo coś mi wykryją. Ja to znam, bo mam w rodzinie, ale boją się o tym mówić, nie są otwarte na takie tematy właśnie. A my, Amazonki, szkolimy się w tym temacie. Federacja Amazonek y, organizuje takie szkolenia, żebyśmy umiały rozmawiać z chorą osobą.
Ludzie z reguły są zamknięci i ludzie, ludzie nie lubią się dzielić tymi, ale uważam, że warto się dzielić. Bo my oczywiście, jako normalni ludzie, jak ktoś mi powie, że ma bardzo wielki problem z depresją, powiem mu, okej, pójdź do specjalisty, bo ja mu ci nie pomogę w tym momencie, nie mam takiej edukacji, ale są osoby, które pomogą ci pójść w kierunku, gdzie możesz sobie poradzić z tym i ktoś ci pomoże. Postrzegam to jako bardzo fajną możliwość rozwoju swojego, możliwość zaistnienia czy pokazania się jakby tutaj ludziom, że młodzież ma głos i młodzież ma znaczenie.